Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bażanty, wolierę, jak została też przerobiona, jakie mam plany, jakie ptaki zostały, jakie będą w najbliższym czasie. <clears throat> Także tak, ta woliera została połączona, tak jak mówiłem, że będę chciał ją połączyć. Teraz ma tutaj wymiary 4 na 3 wysokości 2,5, jak nie więcej to ona ma. Z tyłu to są całe płyty, to chyba nie wiem ile tam było. Albo 2,5, albo nawet trochę więcej. <clears throat> Na środku kamienie. Tutaj zostało te drzewo, co było. Ogólnie zostały tutaj te, co były. Może wejdę do środka, pokażę. Najpierw o wolierze, później trochę o ptakach. Tutaj zostało, cała ta brzuska została. Tutaj nawet nie pamiętam, jakie to były drzewa, to była chyba śliwka jakaś. A to nie pamiętam. No ale mniejsza. <clears throat> Tutaj taka budka na wysokości, w razie by się samicy zachciało jeść wyżej. Będzie też zrobiona gdzieś budka. Myślę, że albo tutaj gdzieś wykorzystam troszeczkę ten skos. Ewentualnie budka typowo będzie w rogu dla gołębi, nie będzie tej skrzynki. Gołębie niedługo będą wpuszczone, chociaż i tak nie będzie lęgów, bo na ten rok fundusze mnie troszeczkę jeszcze ograniczają, chyba że coś mi tam wpadnie. Bo mam dwie samice aborygena, <clears throat> no i będą tu wpuszczone. Siatka była dana, widać było na grupie, na dół pod tym piachem. Jak widać tutaj po bokach wystaje. Pozaginały tą siatkę, bo ona ładnie tu przylegała, ale pozaginały, bo kopią na rogach uszaki. Jak widać. Została tutaj belka środkowa, też wystaje tutaj. Różnie z głębokością było, jest na brzegach nawet tylko 5 cm głęboko siatka, na środku nawet no, 20 parę. <clears throat> Zależy jak tam, też to w nocy robiłem. Przy tym świetle tutaj słabo, nawet nie zdążyłem poprawić tego światła. Tu miała iść jeszcze jedna belka na górę, widzę, że zapomniałem o niej. Została zrobiona tutaj budka, otwierany ma dach. Zaraz Wam pokażę, jak to w środku wygląda. Tylko może najpierw powiem trochę o ptakach.
Tutaj mamy samicę. Samica poszarpany trochę ogon, bo samiec, młode to są ptaki, bo z tamtego roku, ale samiec widać trochę już zainteresowany samicą. <clears throat> Deptał ją parę razy już w tym roku. Jeszcze jaj nie ma. Nie wiem, czy coś z tego będzie w tym roku, ale może się uda kilka młodych wychować. Ma troszeczkę woskówkę, widać obitą, zniekształconą, no ale widziałem to na zdjęciach. Potrzebowałem na szybko samicy, bo pierwsza mi padła. Nie będę mówił od jakiego hodowcy, bo opinie mam bardzo dobre, nie chcę mu psuć, może to była moja wina, może to był przypadek, nie wiem. Kupiłem od niego najpierw parę, najpierw padła chyba, najpierw padł samiec, kupiłem od niego samca, za chwilę padła samica, kupiłem od niego samicę, padła samica. <clears throat> I to tak w sumie, nie, przepraszam bardzo, przepraszam. Najpierw kupiłem od niego parę, padł samiec, dokupiłem samca i potem padła mi samica. Oj, otworzyłem się, oparłem się za mocno. Samiec został ten od tego hodowcy. No, ładnie wygląda, naprawdę fajny ptak. <clears throat> A samica znaleziona na OLX. Troszeczkę dzika. No ale jest już tu jakiś czas. Jest na razie wszystko ok. Także tak to tutaj wygląda, ta woliera. Raczej tutaj zmieniane nic nie będzie, chyba że coś mnie najdzie. Jedynie co to będą kupione karmidło i poidło, które będzie podwieszone. Podwieszone będzie najprawdopodobniej do tego. Tu w tą stronę, na łańcuszkach. Łańcuszki już mam, tylko właśnie poidła muszę, ale to po świętach już kupię. Ewentualnie może w jakimś innym miejscu, zobaczymy, może gdzieś tutaj. Wszystko się tam okaże. <clears throat> Także na razie tak to wygląda. Jeszcze jest tutaj takich parę drobiazgów typu ta dziura w rogu, wygryziona przez szczura. Będzie trzeba ją zaślepić czymś. Tutaj tak samo jest dziura. Akurat tutaj po prostu odkręcę, bo tu jest kawałek płyty wstawiony. Bo tam na początku było... Nie pamiętam dlaczego w sumie te kawałki płyt tutaj były wstawiane. Czy tu nie starczyło, czy... Może chyba nie starczyło tej płyty od góry. I były dostawiane. Tutaj tył widzę, że ma pewnie koło 2,70, bo tu i góra była dokładana.
Żeby nie było dziur. Tu prawie dookoła, tylko ta strona nie, ale tą stronę też będzie trzeba zrobić, żeby tu mi wróble żadne nie wpadały ani nic. No i tutaj na dole widzę, że było dokładane, czyli jakieś 2,70 coś koło tego powinno być. Dobra, uszaki poszły, także wam pokażę, jak to w środku wygląda. W środku wygląda tak. Ma tam w rogu takie gniazdo na zrębkach. Na dole płyta OSB, pod płytą styropian, nie wiem, czwórka, coś takiego. I te białe chyba płyty, chyba białe płyty. <clears throat> Dziury, otwór taki. Dosyć ciemno. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, jak nie, to będziemy to modernizować. Zobaczę, jeszcze mam do przycięcia świerki od dołu. Jeśli uda się dosyć grube gałęzie powybierać, to obiję to tymi gałęziami w poziomie, jedno przy drugim, żeby to trochę naturalnie wyglądało. Dachu nie będę obijał, bo później czy umyć to, czy coś, to będę się z tym bawił, a tak to będzie to lepiej w ten sposób. A taka na szybko składana, jakieś tam podpórki, nie podpórki, żeby to w miarę takie solidniejsze było. Na szybko zrobiona, ale będzie spełniać swoje zadanie, myślę. No, także tak to wygląda. <clears throat> Tutaj mamy uszaki. Przejdziemy dalej. Chciałem wam nagrać wcześniej film, ale nie zdążyłem, szczerze powiedziawszy. I bażant złocisty, który był tu w wolierze, został sprzedany. Generalnie tak, ta woliera tutaj też jest połączona teraz. Tu te dwa sektory pierwsze były. Można poznać po drzwiach, że zostały. Zostawiam te drzwi, tutaj też zostały drzwi. Wejście z prawej, z lewej. Nie będę tego łączył, nie będę tego jakoś tam jednych na sztywno robił. No, a zostanie tak jak jest po prostu. Tak, samiec złocisty został sprzedany. Udało mi się dokupić w tym roku mu jedną samicę złocistą serii 5000. Bardzo ciężko było znaleźć, ale udało się. Może bez żadnych papierów, bez niczego. Sprowadzona z zagranicy. Od polskiego hodowcy kupiona. Dostał tam od znajomego w prezencie, jak brał więcej ptaków. Trzy samice złociste. Została mu wtedy ostatnia, bo nie mógł znaleźć samca. Ja nie chciałem samca sprzedać na początku i to tak w końcu udało się jedną samicę od niego wyrwać.
Niestety samica 3 dni, samiec ją tu ganiał, zabił. Znaczy może nie zabił, ale ją na tyle poturbował, że kiedy ją odsadziłem do woliery obok, na drugi dzień już padła. Także samiec dla mnie się nie nadawał, za mała to woliera dla niego. Myślę, że no przynajmniej musiałby mieć tak jak uszaki tutaj 4 na 3. No i przede wszystkim więcej samic, bo no jak się uwziął na jedną, to po prostu dla niego to było za mało. Myślę, że jakieś 4 samice powinien mieć cały czas. I wtedy powinno być ok. Nie zdążyłem założyć też noska na dziób, bo mi się noski skończyły. Przyszły mi noski, a już niestety, ale decyzja zapadła, że bażant będzie do sprzedania. Także tak to wygląda. Będę się brał za modernizację tej woliery. No nie wiem, po godzinach, ale robię do 18, po 12 godzin na tą chwilę, także nie wiem, czy uporam się, bo w środę, prawdopodobnie w środę, będę chciał tak zrobić, żeby mi bardzo dobry polski czołowy hodowca bażantów wysłał bażanty diamentowe z tamtego roku parę, bo na razie nie mogę znaleźć złocistych, ale zaraz o nich trochę powiem. Przyjadą bażanty diamentowe. Bażanty diamentowe zostały sprowadzone z Holandii od bardzo dobrego hodowcy. No kura jeszcze wiadomo, no to jest młoda, bo to jest roczny ptak, ale jest naprawdę super, mi się podoba. Gołym okiem widać, że to jest kura diamentowa z jasnym brzuchem. Nie jakaś tam ciemna, czy nawet pod złota podchodząca, tylko po prostu tam, gdzie ciemne, to ciemne, brzuch jasny. Młody samiec, widać, że łezkę będzie miał srebrną, na czym mi zależało, bardzo ładny wzór ogona, równe pręgi. <clears throat> No, takich bażantów prawdopodobnie jeszcze nie widziałem. No, właśnie hodowca, od którego biorę, mam z nim bardzo dobry kontakt przez Messengera. No, mówi, że naprawdę wysokiej jakości bażanty i u nas w Polsce praktycznie nie do znalezienia. Także mam nadzieję, że będzie to udany zakup. Prawdopodobnie się uda. No a na jesieni chcę z nim się dogadać, aby, no już jest wstępnie dogadane, że ma mi sprowadzić stado przynajmniej koguta i 3 kur bażantów z serii 5000 złocistych z certyfikatem.
Nie wiem z jakiego państwa, już to nie jakby w moim interesie, po prostu ptaki mają być dostarczone do niego do Polski i on mi przyśle już bezpośrednio do mnie. Nie wiem do końca jaki to będzie koszt, no ale na pewno nie mały. No ale najważniejsze, że będą. Plan jeszcze jest taki na lato. O, generalnie tutaj z tą wolierą, no to będzie tak, bo tu jest siatka tutaj po prawo, co był ten sektor pod ziemią, tylko ona jest dosyć płyciutko, ją miejscami nawet widać, jak tam się przegrzebie ręką, że tam centymetr i już jest siatka, bo ona wyszła na wierzch. Także to wszystko będzie wyrzucane z tej woliery, ja dziś to wyrzucę, bo tylko na to będę miał czas. Będzie trzeba po prostu nową siatkę położyć głębiej. Troszeczkę zmodernizujemy tutaj wystrój. Podwiesimy karmidła. No i jeśli uda mi się do środy to zrobić, to będą nowe bażanty, tak? Tutaj. <clears throat> Jeśli nie, wpuszczę je po prostu na parę dni tutaj po prawo, a tu po lewo będę sobie modernizował. Plan jest taki, że tutaj ten sektor będzie powiększony tutaj do samego rogu. Nie wiem, jak ja się dogadam z mamą, bo jej winogron muszę zlikwidować, a w środku nie będzie chciała, żeby rósł. Także tu będzie sektor i tu będą na jesieni bażanty złociste. No i tutaj się odsunę troszeczkę. Od tej woliery, tu gdzie stoi ten boks, po długości do tej woliery i tutaj właśnie do tej woliery na pewno. A chciałbym to zrobić dłuższe, po długości jeszcze tej woliery, czyli 3 metry, tylko że tu mi przeszkadza drzewo. To drzewo będzie zrobione tak, że pień będzie w środku, no i będzie wystawał po prostu przez dach, bo woliera będzie na wysokości tego, także na spokojnie będzie można to zrobić. A nie wiem, jak zrobić z tym drzewem, bo on od tego boksu będzie wyższy, no i będzie raptem tam, nie wiem, 40 cm od dachu, czyli jeszcze z 20 cm wyżej niż boks. No i nie wiem właśnie do końca, jak to zrobić, żeby to drzewo zostawić, nie wycinać, bo ma sporo gałęzi tu od dołu. No najwyżej będzie zostawione drzewo, a woliera będzie tylko dotąd. Tylko że będę musiał ją zadaszyć wtedy, a tak to bym nie zadaszał wolier. Tam w rogu bym nie zadaszył, tu bym nie zadaszył, tylko bym zadaszył tutaj ten kawałek 3 na 2 tu wychodzi w rogu.
Bo tutaj planuję zrobić wolierę na koklasy, <clears throat> które też by przyjechały na jesieni, jako młode pary. Boks by był do przeniesienia tutaj dla psa, bo buda już poszła tam. Niech sobie tam stoi, nie przeszkadza nikomu. Boks by został albo przeniesiony, albo po prostu bym się go pozbył. No i tak to tutaj by wyglądało. Taki jest plan. Będę Was w kolejnych filmach informował. Może Wam jeszcze pokażę tylko tutaj rósł orzech. Jak ktoś pamięta, tu mamy drzewko i tam po lewo było, tam można się dopatrzeć, był orzech. Musiał być wycięty niestety, bo ktoś się tu dopatrzył, już nie będę mówił kto, że tędy idzie rura od wody. Centralnie pod orzechem. Dlatego nie był nawet wyrywany, bo chciałem karpę do woliery zabrać, ale nie wyrywaliśmy go ze względu na to, że prawdopodobnie te korzenie się oplotły wokół rury i byśmy mogli wyrwać tą rurę od wody razem z karpą, z korzeniami. Najgrubsze gałęzie tutaj zostały po tym orzechu. Będą one do woliery. Jedno, na pewno jedno, to najgrubsze, będzie na stojąco w pionie. Reszta prawdopodobnie będzie gdzieś tu na leżąco na jakiejś wysokości przymocowana. Jeszcze do końca nie wiem, bo <clears throat> ten element tutaj, ten, myślę w rogu zrobić taki szałasik z tego. Jeszcze jakbym miał te gałązki od świerków, co bym podcinał je od dołu, to myślę, że taki szałasik w rogu by był naprawdę fajny. Ewentualnie też z tego, bo to też ma takie V właśnie. No ale też to by było dobre z drugiej strony do przywieszenia do karmideł. No ale zobaczymy. I mam też jeszcze po wierzbie. Wam może pokażę. Przejdę już tędy dookoła. Tak na szybko. Widzę, że ten film będzie trwał z 20 minut. <clears throat> Wam pokażę, jak to wygląda. Jakie gałązki, bo tutaj wierzbę przyciąłem. Chciałem zabrać pień, niestety mama się uparła. Nie będzie pnia, bo będzie tutaj na samej górze karmik. No dobra, trudno. Ale zostały takie oto tutaj z wierzby gałęzie. Myślę, że będą dosyć fajne. To będzie na pewno na ten ostatni tu po lewo należąco w poziomie.
Tą stroną chyba co nawet jest, żeby mogły sobie swobodnie na tym usiąść. Te będą w ten sposób raczej zrobione. Jeszcze zobaczę. Zobaczymy, co to tam wyjdzie. Tutaj sadzonki kolejnych. Niech sobie rosną w następnych latach. No także tak to tutaj wygląda. <clears throat> No i dobra, myślę, że wszystko Wam powiedziałem. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, cześć.